Dwa przepisy na lukier, który trzyma się idealnie, bez klejenia i pękania. Bierzemy dwa białka, do nich dodajemy szczyptę soli. Ubijamy je na jasną, puszystą masę, aż powstaną sztywne szczyty. Następnie syrop. Mieszamy 150 g cukru z 40 g wody. Stawiamy na średni ogień i gotujemy przez około 8 do 10 minut. Jeszcze gorący, cienkim strumieniem wlewamy go do białek i ubijamy jeszcze przez 5 do 7 minut. Masa powinna stać się gęsta, stabilna i pięknie błyszcząca. Teraz smarujemy kulicz i dajemy lukrowi zastygnąć przez około 4 godziny. A teraz zrobimy drugi lukier, mój ulubiony. Na początek 5 gramów żelatyny zalewamy chłodną wodą. Mieszamy i odstawiamy, żeby żelatyna napęczniała. Następnie do 150 g cukru dodajemy wodę i trochę soku z cytryny. Stawiamy na ogniu i doprowadzamy do wrzenia. Zdejmujemy z ognia, przelewamy do miski i dodajemy tam napęczniałą żelatynę. Mieszamy, a potem ubijamy blenderem przez około 4 do 5 minut. Im dłużej będziecie ubijać lukier, tym będzie gęstszy. Lukier jest gotowy. Smarujemy nim kulicze i dekorujemy. Schnie przez około 2 do 4 godzin w temperaturze pokojowej. Wróćmy do naszego pierwszego kulicza z lukrem białkowym. Jak widzicie, już prawie zastygł. Przy krojeniu nie kruszy się i jest bardzo smaczny. Lukier z żelatyny wspaniale zastygł. Nie lepi się, nie kruszy przy krojeniu i też wychodzi bardzo smaczny. Kochani, koniecznie przygotujcie według tego przepisu i cieszcie się smakiem.